Beata, Olga, Marcin, Ela, Asia, Jarosław, Aleksandra, Ewa, Magdalena, Jadwiga, Monika, Wojciech. 55 osób ukończyło jak dotąd pierwszą edycję Szkoły Medycyny Energetycznej Alberto Villoldo. Dzięki Younity Poland możesz zapisać się do drugiej edycji Szkoły Uzdrawiania w języku polskim, która rusza w maju 2026 roku.
Ja jestem zachwycona pracą doktora Alberto Villoldo i Marceli Robos. Ja z całego serca polecam ten kurs.
Cieszę się, że podjąłem tę decyzję. Zachęcam już wkrótce, powiedziałbym, święto w rozwoju duchowym w Polsce, bo robicie to bardzo fajnie, nowocześnie i przede wszystkim skutecznie. I gratuluję.
To są czasem tak głębokie rzeczy, że emocje są no wręcz no niesamowite. Marcin Mamontowicz, zapraszam Cię do rozmowy.
Zostań certyfikowanym praktykiem medycyny energetycznej i dołącz do sześciomiesięcznej szkoły Alberto Villoldo.